Już, tak jak chłopak po wojsku, tuż przed odżenkiem, do właściwej muskulatury i optymalnego wyglądu. One powinny być brane za wzór pewnego konia zimnokrwistego w płci i w charakterze. Więc dlatego dzisiaj również jest ta prezentacja wybranych koni zimnokrwistych, tych, którzy hodowcy zdecydowali się przyjechać, zgłosić i pokazać. I prosimy o brawa za wyciągnięty kłus. Proszę Państwa, widzimy, zachęcajmy hodowcy i konia do tego optymalnego kłusu. O, i raz, dwa, raz, raz, dwa, raz, dwa. Wystarczy, dziękujemy bardzo.